Ja, ty, Mia i Final Fantasy czternaście Online. To będzie film sponsorowany, ale ja jako wielki fan M M O jestem bardzo zadowolony z tego, że twórcy gry się do mnie odezwali. Gram sobie oczywiście cały czas aktywnie i to będzie mój gameplay z tłumaczeniem i z opowiadaniem tej gry, także jeżeli ktoś jest chętny zagrać ze mną, bo ja cały czas gram na serwerze Ragnarok i Omega, to zapraszam do rejestracji z reflinków, linki macie w opisie. Jeżeli chcecie mnie jakoś wesprzeć, a nie chcecie na to wydawać pieniędzy, no to to jest właśnie ten sposób. Możecie się zarejestrować, jeżeli chcecie, możecie sobie zagrać, możecie zagrać ze mną, możecie zagrać sami, także polecam. A teraz przejdźmy sobie do tworzenia postaci. Zaczynamy sobie tę grę oczywiście od stworzenia postaci. Ja mam już swoją postać, na którą spędziłem na pewno jakieś kilkanaście godzin. Póki co ten kapelusz na pewno mi tutaj nie pasuje, ale dobre staty ma, także wiadomo, o co chodzi. Stworzymy sobie nową postać od samego początku i sobie, zaczynamy sobie od wyboru rasy. I oczywiście kim ja bym był, gdybym nie stworzył elfki. O nie, tutaj to już jest chyba przesada. Nie w tę stronę. O! Dobra, to jest chyba to, co? To jest chyba to, na co czekaliśmy. To też nie jest takie złe. Ty to, ona nie jest taka zła, w sensie ta rasa. Ciężki wybór, ale myślę, że weźmiemy najdrobniejszą kobietę i zaraz ją ułożymy w taki sposób, jaki sobie chcemy. O, mhm. Dobra, ogólnie ona już wygląda dobrze. <laughs> Nie wiem, ale i tak, dobra. Oczywiście najniższa jak może być. Ile ma? sto, metr sześćdziesiąt sześć. No, idealnie, idealnie. Co to jest yy, bust size? Oha. Dobra, to żeby nie seksualizować, dajemy, dajemy małe. Po co? Po co nam duże? Ogonek. Powabny, powabny, cudowny ogonek. Może być taki. To jest długość ogonka. Nieprzydatny jest, także dajemy na najmniejszy. Ja sobie dam przynajmniej tak. Okej. Ona mi się jakby z twarzy w tej chwili podoba, więc nie chciałbym... Ona jest jakaś gotowa. Nie, jak nie widzicie tego? Jakoś to wygląda dobrze. <laughs> A to? O! Dobra, wracamy. Skin color. Jakoś też mi się podoba, nie wiem, nie chcę nic zmieniać w niej. Ej, ona jest idealna. Ona nie, nie powiecie, mam nadzieję, że nie powiecie, że to jest jakoś Sakura podobne. Chyba nie. Chociaż może niektóre rzeczy ma podobne, rzeczywiście. Nie tylko włosy, ale nie idźmy, to, nie idźmy w tę stronę. Podoba mi się, ja, ja bym chętnie... Tu jest bardzo dużo opcji zmiany, yy, wiecie, wszystkiego, centralnie wszystkiego. Nawet możemy sobie patrzeć na, w różnej scenerii tą cudowną postać. Nie no. Po prostu jakoś mi wylosowało to, jakoś ona mi się podoba w tej chwili, ale naprawdę możecie zmienić konkretnie wszystko, kompletnie wszystko. Ja sobie myślę, że zacznę tak jak jest. Będzie więcej czasu na granie. Wybieramy sobie znak zodiaku, który daje nam jakieś początkowe statystyki, ale tak naprawdę nie mają wielkiego impaktu na grę, bo to są takie, mają po prostu bardzo małe znaczenie, nawet jak na początek gry, więc to jest po prostu, radzę przeczytać historię sobie, bo ogólnie wiadomo, Final Fantasy najważniejsza jest historia, czyli zależy, czego szukamy. Ja wezmę to, co brałem ostatnio. Zaczynamy w Ul'dah, czyli miasto, które mniej więcej już znam. I wybieramy sobie jeszcze mm, profesję naszą.
Kim jesteśmy. Ja myślę, że wybiorę sobie w tej chwili gladiatora, ja gram magiem, ja zawsze gram magami, a potem cierpię, bo magami jest ciężko. W sensie, wydaje mi się, że wojownik jest taką bardziej, najbardziej O P klasą zawsze i taką najprostszą w graniu, więc na początek jakiegoś między tymi bym wybierał wam, wiecie? Wydaje się to najbardziej legitne. I teraz bardzo ważna rzecz, <laughs> nasza, nasza postać widzę jęczy, już nie może się doczekać. Jeżeli chcecie mieć więcej expa na początek, to wybieracie któryś z tych trzech serwerów. Te gwiazdki oznaczają, że dostaniecie więcej expa, będziecie szybciej go zbierać, więc polecam sobie wybrać któryś z tych serwerów. Ja ogólnie gram na Ragnaroku, z tego co wiem, o tu mam jedną postać, to ja po prostu sobie źle wybrałem. Ja, ja lubię pod górkę mieć, tak? Ja lubię mieć pod górkę. Moja druga postać, którą będę grał, którą możecie, której możecie mnie dodawać, jeżeli chcecie grać ze mną. Zachęcam oczywiście do tego, bo gra mi się bardzo dobrze. Uważam to za najlepszy M M O, jaki grałem od lat. Weźmy sobie Omega, bo tak jakoś fajnie brzmi Omega, co? Mhm. Dobra, ładne scenerie. Myślę, że, myślę, że nasza postać jest perfekcyjna, idealna. Nie wyobrażałem sobie mieć lepszej postaci. Ogólnie Neko, Nekon to jest kot, tak? Ona wygląda trochę jak kot, więc myślę, że mogę jej dać y, coś w tym stylu, tylko troszeczkę tak bardziej dziewczęco. Musimy to Ne- Neko miał. Oj, to będzie boleć. No i mamy to. Patrzcie, jak się cieszy. No nie no. Klasa. Dobra, zaczynamy sobie. Dobra, zaczynamy sobie w Uldach. Wybieram oczywiście klawiaturę i myszkę. I tak o, pominąłem sobie cutscenki, bo to jest raczej taka historia, którą każdy sobie musi przeżyć sam, jeżeli tylko chce. Na W M M O można grać na wiele sposobów. Ja lubię w to w M M O, że zależy, jaki mam dzień. Mogę sobie po prostu pochodzić, porobić sobie misyjki, jakby skupić się na czymś innym, oglądać coś na drugim ekranie, albo po prostu jak mam taki dzień, wiecie, taki troszeczkę jestem bardziej skupiony i chcę taki poczuć większy klimat, no to wciągam się właśnie w tę historię, która jest ogromna. Cały ten świat ma swoją własną historię, jest przeogromny, także zapraszam sobie na ten serwer i granie razem ze mną lub granie po prostu ze sobą. Z mojego linku dostaniecie darmową wersję próbną, więc zachęcam sobie sprawdzić. Spójrzcie sobie, jak nasza postać jest niska w porównaniu do innych, no to jest... To jest perfekcja, to jest perfekcja. Wybraliśmy idealnie, wylosowało perfekcyjnie. Dobra, jak to w M M O R P G? Zbieramy misję, wykonujemy je, przechodzimy dalej, dalej, do, dalej, dalej z historią i stajemy się coraz bardziej silni. Ale ja bym tutaj wam polecał, jeżeli wiecie, możecie robić co chcecie, ale ja bym tutaj polecał po prostu iść główną historią, przynajmniej szczególnie na początku, bo po pierwsze możemy wciągnąć się w tą główną historię, a po drugie da nam to wiele więcej i wiele szybciej takiego postępu, takiego ulep-, takich ulepszeń, więc po prostu jest to bardzo ważne. Wejdziemy sobie teraz do tego głównego pałacu, odbierzemy sobie główną misję. To jest tak, taka jeszcze ważna rzecz. To jest, klika-, klikając sobie tutaj, będziecie widzieli, gdzie musicie iść. Tu jesteście wy, tu jest główna misja, jest tak zaznaczona i tu jest taka dodatkowa misja do głównej misji, którą też polecam sobie wypełniać, która też bardzo wiele wam daje. Dobra, przejdziemy się kawałek koło tego pałacu i tutaj jest, o, mamy noc, chyba noce są bardzo ładne. Bardzo ważna rzecz, w mieście macie takie kryształki, uaktywniamy je, wtedy będziemy szybciej się po tym mieście poruszać.
Polecam od początku to robić. Tak samo na mapie będziecie mieli takie większe kryształy, takie kryształy jak te, które będziecie mogli podróżować. Za grosze będziecie mogli podróżować po całym świecie, także jak najszybciej musicie zbierać sobie właśnie te klejnoty. My wypełniamy misję, mamy tutaj sprint, ja sobie sprint daję na kontrol jeden. Jezus, ale ta postać jest cudowna, cudowna. Patrzcie na to. To jest chyba, to będzie mój raczej main, nie żeby był stuleją. Także tak jak mówiłem, te misje też są ważne, także klikamy sobie na to, idziemy do pierwszej. Ja już mam nawet trzeci level, bo właśnie na tym serwerze exp zbiera się szybciej. Bardzo fajne w finalu jest to, że możemy mieć wszystkie klasy, wymaksować sobie wszystkie klasy, jakie chcemy, ale to później wam pokażę. Po prostu w każdej chwili możemy sobie ją zmienić. Czy chcemy być alchemikiem, czy kowalem, czy kimkolwiek innym, czy rybakiem. Tego jest naprawdę ogrom i wszystko macie pod C, Classes Jobs. Każdy z nich możecie być, wszystko możecie wymaksować. O, widzicie ten chłop, jaki wielki, przy mnie jaki mały? To jest tym właśnie bardzo fajne. Jest to unikalne dla gier M M O, co mi się tutaj bardzo spodobało. To jest właśnie ten wielki klejnot, który musimy brać, żeby się przemieszczać szybko po całym świecie. Polecam sobie też właśnie z łapką cały czas otwartą chodzić. To to jest bardzo przydatne. I taka nieprzeszkadzająca, mała, wszystko ładnie widać. Odbieramy sobie klejnocik, to była też nasze, to było też nasze zadanie. W razie czego wszystko będzie wam się pojawiać właśnie po lewej stronie. Wszystko będzie wam się pojawiać po lewej stronie. Co do tego, że gra jest po angielsku, to ja wam bardzo polecam właśnie grać specjalnie po angielsku, nie tylko Final Fantasy, we wszystko, czy oglądacie jakieś filmy, które oglądacie może drugi raz, to polecam właśnie robić to po angielsku, bo ja właśnie w ten sposób bardzo dobrze z angielskiego się podszkoliłem. Grałem kiedyś właśnie w jedne M M O po angielsku i dzięki temu czas chodziłem w tłumacza, szukałem nowych słówek, próbowałem się uczyć i jakoś to jakby zadziałało to dla mnie wiele lepiej niż u-, nauka w szkole, naprawdę. O, tutaj jakiś już halloweenowy wystrój. Także gra cały czas aktualizowana oczywiście, non-stop. Wielki boom na tę grę chyba zrobił się taki dwa lata temu. Ja też wtedy o niej usłyszałem, ale nie miałem wtedy na tyle czasu, żeby móc sobie po prostu zagrać. Teraz na szczęście, dzięki temu, że, że twórcy gry się do mnie odezwali, mogę sobie to zagrać na, powiedzmy w takich ramach, w takich ramach pracy. Patrzcie, jacy my malutcy jesteśmy przy nich. Tutaj teraz zapisujemy się do Gildii Gladiatorów, także chcę. Taką klasę sobie wybraliśmy, więc żeby zostać tym gladiatorem, musimy pokazać, na co nas stać. Proste, wiadomo, musimy pokonać kilka stworzonek, więc idziemy sobie w końcu na zewnątrz, na świat zewnętrzny, bo ten świat, ten świat naprawdę jest ogromny. Wiecie, fantaz-, fantazy. To są moje ulubione, ulubione klimaty, więc pokażę wam trochę walk. Ogólnie, to wam tutaj też podpowiem. Na początku, jak to na początku wiadomo, walka nie jest zbyt, wiadomo, widowiskowa. Stajemy się coraz silniejsi, ale potem, jeżeli przetrwamy ten początek, jeżeli chodzi o walkę, to naprawdę ta walka staje się, no, mocno widowiskowa. W końcu jakiś mniejszy człowiek ode mnie. To jest też taka mechanika, że po prostu mamy różne key items, takie ważne itemy do misji, no i po prostu musimy przekazać odpowiedni przedmiot misji, który potrzeba.
Ale to też nie jest zbyt skomplikowane, także spoko. C to nasza postać, nasze atrybuty i to inwentory. Tutaj możemy sobie klikać na C i patrzeć na całe wyposażenie. W sumie myślę, że to jest bardzo ważne dla wielu osób. Jeżeli zdobędziemy tak dużo przedmiotów, no to jeżeli mamy tego dużo, już nie możemy się połapać, co jest lepsze, co jest gorsze, porównywać. Wiem, że niektórzy to lubią, a niektórzy nie lubią. To po prostu klikamy sobie tutaj Recommended Gear i Equip i zakłada nam to automatycznie najlepsze rzeczy, które mamy w ekwipunku dla naszej klasy, więc przydatne. Też jeżeli nie mamy czasu tego robić, prawda? Dobra, wychodzimy sobie na świat zewnętrzny, czyli takie mieszany, troszeczkę pias-, troszeczkę pustynia, troszeczkę zieleniny, tego jest od groma. I dobra, mamy zaznaczone. To jest takie zaznaczone, że to jest do misji. Także zobaczmy, jeszcze wojownikiem nie walczyłem, tak w ogóle widziałem, jak walczą, ale, y, sam tego, sam jeszcze tego nie używałem. Dobra. Także używamy po prostu naprzemiennie umiejętności. Nie mamy ich zbyt wiele, także to nie jest teraz skomplikowane zbytnio. O, mogę teraz powiedzieć już, że wojownik jest dużo silniejszy od, yy, od maga, przynajmniej dla mnie. Pewnie mag ma jakiś late game dobry i wiecie, A O E, czyli obrażenia obszarowe. To jest też mechanika oczywiście uników. Niektóre postacie, niektóre postacie, niektóre potwory, yy, atakują jakimiś super umiejętnościami, które musimy po prostu dodżować. Na początku wydaje się to nieskomplikowane, ale jeżeli walczymy z kimś albo silniejszym, albo jeżeli ich jest wiele, no to nagle okazuje się to nie takie proste. Ale Gladiator jest O P, wam powiem. Ja magiem tutaj się męczy-, nie męczyłem, ale wiecie. Czułem, nie że opór, ale dłużej mi to schodziło, no. Okej, mamy trzeci item, Riot Blade, czyli wydajemy atak o obrażenia sto, tak? Polecam sobie, polecam się zapoznać z tymi umiejętnościami, żeby wiadomo, wiedzieć, jak używać. Teraz zostały nam jeszcze Snapping Shrews, także szukamy ich. Na mapie mamy zaznaczony obszar, gdzie mogą się znajdować. Czyli tutaj o, na, tam gdzie jest pomarańczowy taki kolor. To możemy sobie też tutaj kliknąć, żeby nam pokazało, gdzie to jest na mapie samo automatycznie. Okej, i one gdzieś będą tutaj. Mamy. Mamy to, trzeci level. Dobrze, spróbujemy naszą nową umiejętność użyć. Już wschodzi słońce. Wow, ładnie, ładnie. Okej, małe cooldowny, podoba mi się. No ta postać jest potężna. Dobra, zadanie wykonane. Tutaj właśnie jest taka opcja, że możemy sobie raz na jakiś czas wrócić do domu. Tylko to się mi się daje, że tak blisko, że mam tak blisko, że się nie opłaca, ale jeżeli gdzieś, jesteście gdzieś daleko, no to wiecie, tu jest duży recast, dziewięćset sekund aż, więc używajcie jak musicie. A tak to macie też teleporty. Ogólnie ja uwielbiam klimat Halloween. <laughs> Podoba mi się, że ta gra jest aktualizowana cały czas i ma takie eventy. No, dobrze to wygląda, ładnie to wygląda. Lubię ten klimat. Po zrobionej misji oczywiście ją oddajemy, jest to prosta sprawa. Kolejna mechanika, jeżeli wypełnimy misję i komuś coś oddajemy, no to wybieramy sobie, która jest, co jest dla nas najlepsze, co chcemy, jakieś buty, inne buty, czy co nam tutaj opcja oferuje. Patrzymy oczywiście, czy dana rzecz jest na naszą klasę, czy może chcemy po prostu złoto. Ja biorę butki na moją klasę i teraz mogę je po prostu ubrać. Dostałem oczywiście level znowu. Mm, albo mogę, o, patrzę na to, ale koks poleciał. No, to jest mont, <laughs> właśnie, to jest to. I mam założone ładniutkie butki. No, nasza postać teraz lepiej wygląda. Nie no, koks, koks.
Pamiętajcie, że możecie zagrać sobie w to za darmo, macie do wyboru szesnaście klas, aż do levela siedemdziesiątego. A jeżeli zdecydujecie się już zakupić abonament, to wasza oczywiście postać zostaje, wasze wszystkie dotychczasowe dokonania zostają z wami. Istnieje w tej grze jeszcze taki mały szczegół, który bardzo mi się podoba. Taki, że po prostu tutaj jest ciężko o jakąś toksyczność. Tutaj za bardzo nie ma co wyzywać, jakby nie ma kto cię wyzywać, bo jeżeli cię jakby jest jakieś toksyczne zachowania wywołuje, to od razu jest banowany, to jest mocna restrykcja. Także po prostu tu jest raczej taka bardzo miła atmosfera, taka przyjacielska, pomocna. Jeżeli kogoś o coś zapytacie, to wam pomoże. To w tej grze też mi się podoba po, po Lidze Legend, którą ja gram bardzo dużo. To jest bardzo miła i przyjemna odmiana. Kolejny klejnocik, także pamiętajmy, zbieramy, uaktywniamy je. I popatrzcie, w jaki sposób możemy podróżować. Klikamy na to, patrzymy, gdzie w pobliżu mamy misję i możemy sobie po prostu się, się po prostu teleportować. Ja dopiero dwa odblokowałem, także teraz nie mamy co za bardzo, yy, gdzie za bardzo podróżować. Warto sobie to odblokować, gladiatorów, gladiatorów, bo tutaj często będziemy przychodzić na tę misję. Podczas gdy widzicie moją piękną, cudowną postać, jak sobie biega, jak sobie wykonuje misję, mogę wam powiedzieć kilka faktów o tej grze, które też mogą was zachęcić, bo naprawdę w tej grze gra ogrom, ogrom graczy, bo jest ich aż dwadzieścia siedem milionów. To jest gra azjatycka, co też, to też oczywiście może wam się spodobać, ale mimo tego, że jest azjatycka, ale tak samo w Europie ścinki nie istnieją, gra się po prostu perfekcyjnie. Przez tyle godzin, co ja grałem z dwadzieścia trzydzieści, nie napotkałem ani jednego problemu, jeżeli chodzi o jakąkolwiek łączność ze strony gry. Też bardzo fajnie, że można grać to na konsolę, na Macach, na P C-cie, na PlayStation cztery, PlayStation pięć. To jest też bardzo wygodne. Halloweenowa fontanna, też spoko to wygląda. Postarane, postarane. Ogólnie na swoim głównym koncie, gdzie expa zbiera się trochę ciężej, mam trzydziesty level. Myślę, że ten trzydziesty level tutaj zbiera wiele szybciej, a taki maksymalny w tej grze to jest dziewięćdziesiąty, czyli naprawdę jest co grać. Mamy wiele dodatków do tej gry, cały czas jest aktualizowana. Mamy dziewiętnaście takich klas, które nazywają się tutaj jobs. jedenaście klas takich zbierających, czy tropiących, łowiących. Dobra, ja odbieram kolejną misję i zobaczymy, co musimy zrobić. Dobra, moim zdaniem jest dostarczenie żywności strażnikom rozstawionym na specjalnych punktach. Także na początku oczywiście są to misje takie niewymagające, adekwatne do jakby rangi naszej postaci, która jest taka, która jeszcze nie jest zbyt silna, która dopiero będzie stała się coraz mocniejsza. To też oczywiście w tej historii jest, jest bardzo ważne i takie fajne, nie wybijające nas z rytmu, że nie zaczynamy od jakichś wielkich, wiecie, misji, nie jesteśmy jakimś wielkim wybrańcem od samego początku. No i dobra, podchodzimy sobie do ostatniego z trzech. Został nam ostatni precel. Po prostu mu go dajemy, handover. Podziękował i misja wypełniona. W tym czasie mogę wam powiedzieć jeszcze o dodatku, najnowszym dodatku Endwalker, gdzie mamy nowe klasy healera i takiego damage dealera, czyli Reapera, nowa rasa, właśnie ten maksymalny level dziewięćdziesiąty, nowe miejsce do odwiedzenia, w tym nawet księżyc. I oczywiście dungeony, rajdy, które będziemy robić nie tak późno, jak nam się wydaje, bo już jakiś dwudziesty, bo już jakiś piętnasty, dwudziesty level możemy uczestniczyć w pierwszych. Możemy oczywiście robić to z innymi graczami, z swoimi kolegami, czy, czy po prostu z normalnymi ludźmi, którzy tutaj biegają, którzy też szukają, ale możemy to też robić po prostu z takimi N P C-tami z, z gry, jeżeli tylko sobie zachcemy. Co to jest jeszcze ważne dla waszego expienia, to jedzenie wam daje expa, bonus exp trzy procent, także na trzydzieści minut, także bierzemy.
Jemy sobie to. I to jest trzy procent, to już nie jest tak mało, prawda? Jeżeli gramy, jeżeli trzydzieści minut zrobimy ileś tam misji. To będzie misja zwana Duty Calls, czyli będziemy z kimś walczyć. <laughs> To jest ten, ten azjatycki głosik, którego oczekujemy. Lyria. Ładne imię. Podejrzewam, że ktoś tutaj zaatakuje. Nie pamiętam tego do końca. Okej. Podobne włosy mamy. Ale malutka. Ale bobas. A to tylko ja. Aha. To, to jest postać z Final Fantasy chyba, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o gry pecetowe i konsolowe. Chyba bardziej konsolowe, co? Nie no, mała gówniara się rządzi. Niesamowite. Okej. Chyba z tym będziemy walczyć. Coś tu nas atakuje. Smok chyba to nie jest, ale...
Station master will have to wait.
Yeah. Dobra, także walczymy z tym b-, siwym przystojniakiem jako piękna, niska kobieta. Chętnie wypróbuję sobie nowe skille. Czwóreczka. Zobaczymy. Nie czytałem jeszcze. Najpierw sprawdzimy, potem przeczytamy. Wow, ałe. Nieźle. Ale on jest silny. O kurcze. Okej. Może od plecków bijmy. Żebyśmy agro nie złapali. Czyli żeby nas nie atakowała ta postać. Musimy patrzeć teraz na cooldowny. Musimy w finalu zrobić tak, żeby jak najkrótszy czas nic nie robić. Wiesz, co chodzi. Używamy skilla, używamy autoatak, używamy skilla, używamy autoatak. Ogólnie to jest bardzo mało skom-, bardzo nieskomplikowane, jeżeli... To jest bardzo nieskomplikowane, jeżeli mamy tak mało umiejętności, ale jeżeli będziecie mieli takie dwa wypełnione paski, to, yy, zobaczycie, że to nie jest aż tak, takie proste, nie? Szczególnie, że potem komba się robi. Teraz te komba to za dużo powiedziane, prawda? Okej, ja się zajmę tymi małyma, małyma, małymi. Nie umiem się wysłowić, nieźle. Widzicie, po prostu to nie tak, że ja jestem słaby, tylko tamten jest potężny, ja tych one-shotuję praktycznie. Czyli to nie jest taki byle jaki chłystek. Myślę, że gdyby nie ten gościu, gdyby nie nasz siwy kolega, Handsome Stranger, <laughs> tak zwany, a dobrze mówiłem, że przystojniak, nawet jak jest nazwany w-, przez grę, no to by nas pewnie rozwaliło to. Dlatego powoli progresujemy sobie do przodu. Dobra, udało się go pokonać. Mamy kolejną, kolejny skillek. O, jednak jeszcze żył. Teraz już nie żyje na pewno. Duty complete. To są właśnie te jakby drugie misje pod tymi głównymi. Jest to bardzo, bardzo przyjemne, bardzo fajne i, i opłacalne. Tak jak mówiłem, historii wam nie chcę zbytnio zdradzać, bo jakby to jest taka, myślę, rzecz, którą musicie przejść sobie sami, której raczej nie chcecie, chcielibyście widzieć u kogoś, jeżeli chcecie w to grać. Już się nie mogę doczekać swojego mouncika. Na głównym jestem już bardzo blisko, na tym głównym, powiedzmy na tym, którym grałem jako pierwsza swoja postać na Ragnaroku. Naprawdę też robią te mounciki wrażenie i zwiedzić sobie ten ogromny świat, bo akurat jesteśmy na takiej pustyni, wygląda, nie wygląda to dla mnie jakoś pokaźnie, w sensie tak ładnie, w porównaniu do tego, co będzie później, jak to wszystko będzie naprawdę cudownie wyglądać w tym świecie fantasy, w takim mieszanym świecie, więc i przyjechać na takim mounciku po tym wszystkim to jest naprawdę coś mniam. Szczególnie, jeżeli wciągniemy się w tę historię, jeżeli jesteśmy właśnie wciągnięci. Możemy sobie oglądać filmik lore, o lore fan-, Final Fantasy, który sobie obejrzałem, czterdziestominutowy, i możemy też wchłonąć się w historię tutaj.
Polecam. Okej, to jest powiedzmy, że kolejna nowa mechanika, czyli musimy jakąś interakcję z jakimś przedmiotem wykonać, żeby misja się uaktywniła. Czyli tutaj musimy pozbyć się jakichś szkodników. Tak jak mówiłem, jesteśmy tyle potężni, żeby na razie się bić jakimiś wielkimi bossami, królami piekieł, a potem będziemy. Tylko na razie musimy plewić ogródek. Jest to dla mnie klimatyczne, że z takiej, wiecie, zwykłej postaci, która zajmuje się takimi zwykłymi rzeczami, pomaga, wiecie, wieśniakom w okolicznych wioskach, gdzieś tam, wiecie, pomóc się rozprawić z takimi drobnymi problemami. Przechodzimy do takich wielkich rzeczy, ale krok po kroku. Także kretopodobne coś wyplewione, oddajemy misję, dostajemy golda, dostajemy, dostajemy expa, jest idealnie. Dobra, dochodzimy do takiej małej wioseczki, gdzie mamy kolejny ten wielki diamencik z piękną animacją. O, widzicie, kolejny moment, no to ja chcę, to chcę być ja niedługo. Także musimy takie, takie właśnie kryształy wielkie uaktywniać przede wszystkim, bo to bardzo sprawnie przyspieszy nam grę, będzie nam się grało o wiele, wiele lepiej. A ja akurat jestem taki, że ja lubię sobie przejść, popatrzeć, możecie nacisnąć R i po prostu postać wam sama idzie i coś sobie tam robić w tle i jest spoko. A my tutaj mamy do wypełnienia kolejną misję, mamy już level dziewiąty, także idzie bardzo sprawnie. I tutaj taka ciekawostka od razu, że niektórych misji, jak widzicie takie czerwone, to znaczy, że czasami nasz level nie jest odpowiedni, albo nie ubieraliśmy przedmiotu, który musimy się ubrać. Nieraz musimy się przebrać na jakąś specjalną misję, bo nie wiem, idziemy gdzieś na bal, a nieraz po prostu czegoś postać od nas wymaga założenia pierścienia. Musimy na to patrzeć, jeżeli nie wiemy, o co chodzi, klikamy sobie J, możemy sobie tę misję dokładnie przeczytać, co jest bardzo pomocne oczywiście. Mi tutaj każe nałożyć wszystko, razem z hełmem, którego jeszcze nie mam, także w tej chwili albo sobie możemy go kupić, albo wypełnimy sobie inną misję. Pokażę wam od razu teleportację. Jesteśmy sobie daleko stąd tutaj. I gdziekolwiek jesteś, możesz po prostu sobie kliknąć na mapie w inny kryształ, który już odblokowałeś i sobie siebie szybko teleportować. Gra wtedy bardzo sprawnie idzie dalej. Okej, kolejna mechanika. Dostaliśmy misję jako gladiator, żeby panować nad swoimi ludźmi, bo wiadomo, gladiator musi być takim autorytetem. Tutaj mamy kilka, kilka strażników, którzy, którzy dręczą ludzi, a nie powinni, także musimy wydać im rozkazy, że nie będziemy takiego czegoś tolerować. I tu mamy na takie, takie okazje komendy. W tym momencie jest to me. Tutaj damy troszeczkę im takie, uświadczymy im, że tutaj jesteśmy. Oh, come on now, we are disrespecting my proud sea wolf. Okej, nas to nie interesuje. I takich czterech typków w ten sposób by przyprowadzamy do porządku, nie pozwolimy sobie na naszej warcie na takie rzeczy. Okej, przed nami teraz troszeczkę długa podróż, dłuższa, ja sobie wolę pójść z buta. Ogólnie tutaj teraz spoko by było jakby wziąć sobie misję poboczne i po, wiecie, przy okazji je sobie brać, ale ja wychodzę z takiego założenia, że ta główna historia przynajmniej do jakiegoś stopnia jest wiele, wiele bardziej opłacalna. O, tutaj jeszcze warto dodać, jesteśmy teraz w fejcie, czyli takim niebieskim tym. Możemy sobie to zrobić.
Przy okazji, czyli w jedenaście minut musimy pokonać odpowiednią ilość jakichś potworów, które w tym fejcie są. To jest takie wyzwanie, za które, które akurat opłaca się robić po drodze, bym powiedział. Okej, oni złapali agro. O, jednak nie, o, to jest właśnie ten mechanika unikania, ale wydaje się to proste, jak mówiłem, ale jeżeli będzie ich takich trzech, czterech i będzie takie zamieszanie, to zobaczycie, że jednak to nie jest takie proste i wymaga trochę skilla. Też mi się podoba, wiadomo. Lubię, jak coś jest trudne, a ja robię dobrze, nie? To myślę, że tak na tym polega bycie w czymś dobrym. To jest naprawdę bardzo dużo, jak na obecny nasz level. Naprawdę to są fajne nagrody w tych fejtach, dlatego jeżeli idziemy gdzieś po drodze i takiego fejta zobaczymy, a wiemy, że jesteśmy silni, no to <laughs> wiadomo, polecam. I tutaj musimy sobie od razu klejnocik wziąć, żeby... To jest nasze miasto, te główne, ten Uldach. I to będzie ta trzecia mapka, gdzie na tych trzech mapkach będziemy bardzo długo sobie siedzieć. Okay, naszą kolejną misją jest właśnie coś typu tej aktywności, którą robiliśmy w polu, czyli interakcja z czymś i pojawia się jakiś chłop, który chce nas prawdopodobnie okraść. Atakujemy go. Jest dla nas aktualnie niczym. Ja myślę, że moja postać jest jakaś przepotężna, totalnie przepotężna. Idziemy do drugiego miejsca, robimy to samo. Po wypełnionej misji, patrzcie, jak mamy daleką drogę do tego. No, całkiem długo, co? Musielibyśmy iść, ale wystarczy, klikniemy sobie ten diamencik. Okej, teraz spójrzcie na to. Wypełniłem tę misję, oddałem ją do Guildmastera, która daje mi kolejną zaraz misję, ale zdobyłem od niej, mogłem sobie wybrać kilka rzeczy. Wybrałem sobie hełm, który potrzebowałem, żeby, wy-, żeby zdobyć tą misję główną. Ten chłop, który kazał mi ubrać wszystko, jakby mieć swój cały ekwipunek na sobie, jakby muszę mieć wszystko wypełnione. No to dostałem taką koronkę, a może takie coś na oko chyba dostałem. Uuu, ale jestem szefem, jestem szefową, koks. No i teraz dzięki temu mogę wypełnić, y, tą misję główną, główną. Te plusy oznaczają, ile w porównaniu do naszego aktualnego ekwipunku jest lepsze. Więc prosta matematyka. Defense czy de- Magic Defense? I to już nie jest taka prosta matematyka, bo to ciężko powiedzieć tak naprawdę. Wezmę sobie to. I mamy nowy strój, który nie wygląda tak dobrze jak nasz poprzedni, ale lepiej nas chroni, także okej. Jestem w stanie to jakoś wytrzymać. I tak nasza, nasza typiarka jest totalnym szefem z wyglądu. Dobra, jesteśmy w jakiejś kopalni na samym początku. Wypełnimy sobie ostatnią misję. To jest kolejna misja z takimi interakcjami. To jest misja, w której musimy czegoś użyć. Okej, i pojawia nam się Silver. Dobra, zapomniałem, że nie jestem magiem. <laughs> Za dużo grałem magiem już w tę grę. Okej, odskakujemy. Trochę wolno to zrobiłem. Jest tu bardzo ciemno w tej lokalizacji. Ostatnia misja, którą sobie zrobimy. Idzie nam naprawdę bardzo, bardzo sprawnie. Oj, pojawiły, dobra, dwa kolejne, jestem ślepy, ślepiutki. Okej, ta czwórka jest O P. Okej, poczekamy, aż się zużyje. Prawy. Okej, prawy wystarczył, super. Misja wypełniona. Także naprawdę zachęcam was serdecznie do tego, żeby sobie zagrać ze mną. Macie linki w opisie. Możecie zarejestrować się z mojego reflinka.
To mi bardzo pomoże. Ja oczywiście zamierzam sobie dalej aktywnie w tę grę grać. Na serwerze Omega, na serwerze Ragnarok. Myślę, że teraz skupię się na tej postaci bardziej na Omega. W następnym filmie pojawi się jeszcze drugi. Pokażę wam dungeony, pokażę wam troszeczkę taki late game, bo na pewno już troszeczkę będę na przodzie. Także jeżeli chcecie sobie zagrać, jeżeli chcecie po prostu jakoś mnie tam wspomóc, no to zapraszam do tego reflinka. Zarejestrujcie się do darmowej wersji gry. Wszystko macie w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego i cześć.